Oj, czekaj, tak jak ja swoje 60 odpierdolę. Szwagier jak zobaczy, to powie: o panie, przednie osiemnastki tylko w moim 60 jeszcze.
Jest majster, taki przodek. Oryginalny od Steyera mojego.
Tłoki 1500 przednie osiemnastki są w moim traktorze od
Przodek jest z blokadą. Tutaj koła przekręcę, to będzie słychać. Słyszycie grzechotkę w środku. Jak wałek atakujący ciągnie, wtedy blokada się załącza i ciągnie na 4 koła. Tu mamy z piastami. Mały dyferencjał, 11 na 36 zębów. No i tutaj mam tu mam środki dookoła akurat. Drugi mam tam pod kontenerem sobie leży. Kiedyś tam skądś miałem te koła. A, te koła miałem w sumie do tego. Te koła miałem w sumie z przodu w Steyerze zamontowane z innymi środkami. No i co tutaj ciekawego? No i tyle. No i tak się fura prezentuje. W biały dzień. Taki mały bydlak. Kurde, HDS akurat na to 60. Chyba zostanie na nie na zawsze. Tutaj co? Oś fajnie pasuje, bo jest akurat po szerokości tutaj kół zewnętrznych. Czyli te koła będą mogły sobie wejść tutaj aż. Skręt jest dość spory na tym przednim moście, bo są krótkie wąsy. Jest krótki skok na tłoku, ale akurat się będzie fajnie składać wszystko. No i tyle. Wałek atakujący wychodzi na środku. Będę musiał sobie zrobić podpory właśnie na tych tulejach dużych. To tylko tuleje muszę zamówić, tam po 30 euro chyba są. No i gitara. I siuntka będzie mogła latać. Śmigłem tylko zakręcić, kurwa, i łogień. O, koła wszędzie na styk ładnie pasują. Tutaj, tu przy kabinie. Teraz trzeba błotniki oryginalne od siuntki załatwić, ładnie poszerzyć. Kurwa, będzie fajnie. Tutaj jest jednakowo. No i gitara. Pozdro, majstry.